Na ponad 5000 metrów kwadratowych trzy niezależne przestrzenie, które tworzą jeden spójny świat. Miejsce, w którym luksusem jest nie tylko suma detali, ale przede wszystkim cisza, prywatność i spektakularny ogród.
My time for love is here.
Willa główna, 240 metrów kwadratowych przemyślanej przestrzeni na dwóch poziomach. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda w środku. To prywatny azyl domowników. Wnętrza w klimacie Ralpha Laurena. Inspiracje Francją tworzą atmosferę luksusowego, ale zarazem komfortowego domu. Stylowe akcesoria, kryształowe lampy, ciężkie zasłony, klasyczne dywany, obrazy w ozdobnych ramach, porcelana, antyki i przedmioty z podróży. Kuchnia, w której życie nabiera wyjątkowego smaku, z wyspą zapraszającą do wspólnego spędzania czasu i salon z wyraźnie wydzielonymi trzema strefami odpoczynku. Na piętrze sypialnie, gdzie każdy dzień kończy się w absolutnym komforcie. Kaskadowe ułożenie domów zapewnia niebywały widok na basen, który jest centralnym punktem. Dom basenowy. 130 metrów kwadratowych relaksu i gościnności. To przestrzeń, w której czas płynie wolniej, strefa spa i wellness. Kino domowe, niezależna kuchnia. Idealne dla gości, którzy chcą czuć się swobodnie i dla dzieci, które mogą tu spędzić czas w swoim świecie blisko, a jednak zupełnie niezależnie. Trzecią strefą jest garaż, nad którym przewidziano niezależne, dwupokojowe mieszkanie. Doskonałe dla gości, którzy cenią prywatność, starszych dzieci, które chcą mieć swoją strefę lub domowników potrzebujących cichego azylu. Tu każdy ma swój rytm, swój komfort i swoją przestrzeń. A jeżeli potrzebujesz miejsca na więcej niż dwa auta, obok garażu znajduje się jeszcze sporo miejsca, idealnie na przyszłą rozbudowę. Ogród otula jak zaczarowana kraina, gdzie każdy zakątek kryje swoją tajemnicę. Ścieżki wiją się między kwiatami, które zdają się tańczyć na wietrze, a światło przenika przez liście niczym delikatne promienie magii. To miejsce, w którym czas zwalnia, a wyobraźnia nabiera kształtów, jakbyś wkroczyła do świata Alicji, gdzie wszystko jest możliwe, a każda roślina opowiada swoją własną historię. Tu można się zatracić, odnaleźć spokój i poczuć się, że natura staje się twoim najpiękniejszym sprzymierzeńcem. Willa jest w swoim absolutnym, największym rozkwicie. Serdecznie zapraszam na prezentację. Nie ma takich nieruchomości w Poznaniu. Na pewno.